Kręcony jest film o przygodach Hansa Klossa. Podobno film kręci ZUS. Będą to przygody Klossa na emeryturze pod nieco zmienionym tytułem Stawka mniejsza niż życie. Taka podobno scena jest w odcinku Emerytury, że przychodzi Kloss do ZUS-u po podwyżkę emerytury, a miejscowy Sturmbannführer mówi słynne: pan jest idiotą, Kloss. No i Kloss spotyka Brunera później, nie? Ten częstuje Klossa cygarem, nie? I Hans pyta: skąd ciebie, Herman, stać na pięciomarkowe cygara na emeryturze? Nie, a Brunner na to: oj, nieładnie, Hans, nieładnie pytać o takie rzeczy, ale powiem ci, zawsze jestem twoim przyjacielem, Hans. Mam niemiecką emeryturę. No ale przecież przegraliście wojnę, Herman. Dlaczego masz wyższą niż ja? Dzięki genialnemu planowi pułkownika Krafta, Hans. Znaczy coś takiego będzie. No, wkrótce będzie robiony odcinek Stawki mniejszej niż życie o zbiórce żywności dla przyszłych emerytów i rencistów dla nas pod tytułem Akcja Liść Dębu. I ZUS z Radą Ministrów planują jeszcze nakręcić 3 filmowe remake'i o emeryturach, taką trylogię. Podaję tytuły w kolejności chronologicznej: Ziemia obiecana, Kanał i krótki film o zabijaniu. Już teraz przyszli emeryci przygotowywani są do roli statystów w filmach. Będziemy grać wszyscy rolę zabitych żołnierzy na polu walki. W tym celu rozsyłane są przez ZUS wyliczenia przyszłych emerytur. Są to kwoty homeopatyczne w porównaniu do składek, jakie jesteśmy zmuszeni odprowadzać do ZUS pod groźbą kary. Zmuszeni jesteśmy. I słuchajcie, znalazłem taki paragraf w kodeksie karnym. Kto przemocą lub podstępem doprowadza inną osobę do niekorzystnego rozporządzenia swoim mieniem, podlega karze więzienia od 6 miesięcy do 5 lat. No i słuchajcie, ZUS podpada pod ten paragraf i rząd. I ciekawe, czy oni pójdą siedzieć. No raczej nie, bo jak mówiłem wcześniej, kręcą.